Na blogu Czytanie Globalne pojawił się quiz związany właśnie z tą książką, którą trzymasz w ręce. Czy wiesz, co to za książka?
Tak.
Jaki ona ma tytuł?
O chłopcu, który szukał domu.
Pięknie. Powiedz mi, o czym opowiada ta książka?
O takim chłopcu, który szukał miejsca dla siebie.
Pięknie. A dlaczego szukał tego miejsca dla siebie?
Bo jego rodzice umarli.
Mhm. Dobrze pamiętasz. A powiedz mi, jaka była główna przygoda tego chłopca w tej książce?
Szukał Kasi i Trusi od ciotki Marty.
A dlaczego szukał?
Pozabrali je wojska, które jak wojna przyszła.
No właśnie. No właśnie. Dobrze. To teraz może odpowiedzmy na pytania konkursowe. Pierwsze pytanie brzmi, jak nazywała się ta pani, której źli ludzie odebrali dziewczynki, córeczki?
Ciotka Marta.
No właśnie, tak, to była ciotka Marta. A teraz jest drugie pytanie, troszkę bardziej skomplikowane.
Czego nie lubiła Pamela, co Kiwa jej robił?
Tak, tak, już właśnie ci wcześniej czytałam to pytanie, więc pamiętasz, powiesz mi?
Lizania.
Lizania. A co tam było z tym lizaniem do końca?
Bo on ją witał.
Mhm.
A nie miał innego sposobu.
No właśnie, pieski lubią się witać Lizaniem, a kotki nie do końca lubią to.
lizaniem. Chyba że one same się liżą. <laughs>
Tak, dokładnie tak. A powiesz mi, kto to była Pamela?
Kot.
Do kogo on należał?
Do ciotki Marty.
Mhm, no właśnie, ona mieszkała w domu ciotki Marty, tak? I nie lubiła się z niego ruszać za bardzo. A kto to był Kiwaj?
Pies.
I co on? Jak on się znalazł w tej bajce? Do kogo on należał?
Do Piotrusia.
Do Piotrusia. A jakim cudem on się znalazł? Jakim sposobem się znalazł u Piotrusia?
Bo on uciekł z lasu.
Z lasu uciekł?
Z domu.
<laughs>
I on znalazł umierającego.
Ale kto znalazł kogo?
Piotruś.
Piotruś znalazł Kiwaja umierającego i przyniósł go do siebie, tak? A czy tak naprawdę gdzie go przyniósł?
Do domu swojego.
Do swojego domu? A nie do domu ciotki Marty? No właśnie.
Ale już to był jego dom.
Jeszcze chyba nie. Jeszcze nie do końca. Wtedy jeszcze Piotruś nie wiedział, czy to będzie jego dom na stałe.
Później był.
Później już tak. Dobrze, kochanie. To czekamy na następne pytania quizowe.
Tak. Szkoda, że nie są za sekundę.
Będą jutro. To co? To czekamy do jutra.
Kciuk w dół.
<laughs>